Kinia, coś chcesz powiedzieć? Nic.
Tylko chcę się zakręcić.
Aha.
Specjalnie jechaliśmy na kemping, a nie na dziko, żeby mieć prąd, co by nam woda nie zamarzła jak ostatnio, nie? A to nie działa.
Pomachasz? Tak. I do zobaczenia na następnym ujęciu. Zobaczymy, gdzie on będzie.
Cześć. Co robicie?
Spakowałam oliwkę z oliwką.
Co tam, Oliwcia, macie w torbie? Pokażesz mi?
Tak. Część z ubraniami i część z zabawkami.
Wow, jaki zestaw pluszaków z nami jedzie.
Oliwka tak wybrała, ja jej nic nie mówię.
A co mamy z ubrania?
Mamy tak, 9 par skarpetek.
Tak długo jedziemy?
Nie, na 6 dni, ale 3 na zapas.
Na 6 dni jedziemy?
No to ci Ani.
A. <clears throat> Nie do cioci, w góry.
I teraz tak, to nic nie widać, żeby było. Coś, większość. Mama, teraz ty nagrywasz. Ja wszystko opowiem. Teraz tak, tu są ogólnie po prostu majtki, 3 zapasy, w sensie po prostu zwykłe skarpetki na zapas. I tu jest tak, w każdym takim tutaj komplecie są skarpetki z majtkami.
O kurczaki, jakie zestawy.
Dobra, wyjmę to zestawy, potem sobie jeszcze raz spakuję. Tu są bluzki,
Mhm.
jedna, druga i dwie pary spodnie.
Okej.
Tyle wystarczy.
Dziewczyny pokazywały, że się pakują. Żeśmy się zastanawiali, czy uda nam się dzisiaj wyjechać. Także tak, udało nam się dzisiaj wyjechać, albo decydujemy się po prostu na wyjazd dzisiaj, a nie jutro rano. Zawsze to parę kilometrów będzie do przodu. A tymczasem zobaczcie, ile my jeszcze rzeczy tutaj żeśmy sobie zapakowali na podłogę. No bo tego mało kto kiedykolwiek pokazuje. O. Zapakowaliśmy się w walizkę, jedną, drugą, lodówkę, baniak z wodą. Także jedziemy, podejrzewam, że dzisiejszą noc spędzimy gdzieś po drodze, ale jutro już będziemy szybko na miejscu. Ciekaw jestem, czy będę musiał zakładać łańcuchy. Także jedziemy i do zobaczenia jutro rano. Cześć! Dzień dobry w nowym dniu. Spaliśmy sobie po drodze na mopie za Kielcami. Aktualnie jesteśmy już po śniadaniu. Chciałem wam powiedzieć, że Że jest bardzo brzydka pogoda i że trochę tak pada, ale jest nawet więcej śniegu niż w okolicy naszego domu. A jednocześnie chciałem wam pokazać, jak tutaj sobie wygląda nasz poranny rozgarbiaż. Czyli mamy tak, do zmywania po śniadaniu, przygotowane na podróż. A po tutaj składowisko różnych dziwnych rzeczy, typu jakieś tam śpiwory i inne historie. Ogarniamy się i jedziemy dalej, bo mamy parę jeszcze kilometrów do zrobienia. Gienia, coś chcesz powiedzieć? Nic.
Tylko chcę się zakręcić.
Aha. To nie wejdź tylko w mandarynki. Jeszcze mamy końcówkę dekoracji świątecznych, ale to jeszcze dziś. <clears throat> Na zewnątrz jest -1 stopnia.
Idę spać.
I co? Uwielbiam to nasze i co, więc jak wam będzie przeszkadzało, to wybaczcie, ale po prostu jak ktoś nie ma co do powiedzenia, to po prostu mówi i co.
Dobra, i co?
Tak. Dobra. Nie przedłużając,
Idziemy spać.
jedziemy dalej.
Idziemy spać.
Przypomniałem sobie, co chciałem wam powiedzieć. Otóż na ten wyjazd jesteśmy uzbrojeni w 3 butle z gazem. Jedna butla Domix Light z propanem i dwie standardowe stalowe też z propanem, więc zobaczymy, ile nam ile te trzy butle nam wystarczą na ten cały nasz wyjazd, bo będziemy stać na kempingu Polana Sosny. Tam będziemy mieć w sumie podłączenie pod prąd, więc lodówka będzie na prądzie. Także gaz będziemy używać do ogrzewania się oraz do gotowania.
Tada!
Teraz żeśmy się nagrzewali w nocy, więc
To nieładne?
zobaczymy, kiedy ta pierwsza butla nam się skończy.
Jeszcze słoneczko.
Także tyle chciałem przekazać i jedziemy sobie dalej.
Halo!
Chciałam Wam pokazać, co my robimy z dziewczynami w trakcie jazdy samochodem. Mamy nowe rzeczy.
Moje.
Już Wam pokazuję. Oliwkę. Oli, co masz? Oliwcia pokazuje, że ma taki magnesik, a magnesik jest potrzebny do takiego... Mamy taką skrzyneczkę z różnymi kształtami, z magnesami. I tutaj taki wzorek. I Oliwia układa... Co układasz, Oliwia? Jak to się nazywa?
Ten ptaszek jak się nazywa? Jak robi? Huhu, sowę układamy. Proszę bardzo. A Kinga używa
Oliwki takiego tableta do zmazywania, tutaj jest guzik i narysowałam takiego misia.
taki mini tablet graficzny dla dzieci za dosłownie parę złotych. Ta zabaweczka Oliwki też coś w okolicach chyba 30 złotych kosztowała.
Nie, to Mikołaj kupił.
Ale jak ja patrzyłam, są różnego rodzaju, tak?
Nie ma.
Nie ma? Chodź, zaraz poszukamy dalej, tak? Ale masz już, widzę, że masz skrzydełko, tak? Sięgniesz, przyłożysz skrzydełko sobie?
Tu.
Mhm. Świetnie.
Oj,
To szukamy teraz drugiego skrzydełka i dzióbka, tak? I zaraz oczka znajdziemy.
widzę.
Mamy godzinę 9. A Kinia rysuje domek.
Tak. O, tak.
Witam Was, jesteśmy na przystanku. Jechaliśmy z jakieś 3 godzinki. Jak wstaliśmy? I co? I
Woda. Woda.
woda jest, kałuża, Oliwka skacze. Po 3 godzinach stwierdziliśmy, że czas dzieciaki trochę wybiegać, samemu rozprostować się i zostało nam jakieś około 80 kilometrów do kempingu.
Mogę wodę?
Nawigacja mówi jakieś 1,5 godziny, także pewnie zobaczymy, jak to będzie z przyczepą.
Ile? Daj.
Rękę mam dać, dobra, już. Oliwka skacze po kałużach. Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś.
Woda.
Jak widzieliście, dziewczyny na początku robiły kreatywne zabawy w samochodzie, ale potem w końcu się uruchomiły bajki.
Woda.
Tak sobie stoimy. Tutaj zaparkowaliśmy na takich kamyczkach, obok jest Orlen.
Taki ładny widoczek można zobaczyć przed Nowym Targiem. Na dzisiaj jest ekstra. Przejrzyste powietrze,
Widzę
delikatne chmury, ale te góry są oświetlone moim zdaniem, oprócz tego, że są ośnieżone.
i tam.
Także widać kontrast. No i klasyczny korek przed Nowym Targiem.
W kwestii zakładania łańcuchów na koła wygląda na to, że nie są potrzebne, bo no, zarządca dróg wziął i postarał się i odśnieżył te drogi, także spokojnie można sobie jechać bez konieczności łańcuchowania. Podejrzewam, że aż do samego kempingu będzie taka droga, więc jak dojedziemy, to wam pokażemy już wjazd na kemping. Myślę, że na pewno. Tak wygląda droga przed. Ej, nie widać. Dobra. Patrz, jak mi ładnie wyprzedza. A co tam? Przecież to tylko wyprzedza zestaw, nie? Jeszcze mnie obryzgał w całą szybę. Nieładnie. No to dojechaliśmy do kempingu Polana Sosny. Zobaczmy, jak tu się wiedzie. Wow, jakiś tu jest kałuża.
Jak to biała droga.
A gdzie jest on?
Skórki.
Gdzie jest to?
No tu. Właśnie z niej spadłeś. Tu masz zobacz taką skarpę fajną. Co można zjeżdżać.
Zakaz wjazdu kamperem i samochodem na teren zielony.
Camping może.
Tu jaka górka.
Jesteśmy na kempingu. Właśnie się ustawiamy. Czy właściwie się ustawiliśmy, Krzychu podpory opuścił. Dzień dobry.
Znowu zgubiłem osłonę komina bojlera.
Ups. I cały będzie zabrudzony. Gdzie mamy prądzik?
W latarni.
W latarni? Serio? Może ja tam wejdę, mam lepsze buty.
A ja też na pomoc, na wodę. Ale nie leci woda.
No nie leci teraz woda, bo nikt nie odkręcił wody w przyczepie. Tak?
Mała woda.
Aha.
Mhm. Tak jest. O. Dzień dobry.
Dzień dobry, co pani robi? O, pani spodnie założyła. Pani gdzieś się wybiera na jakieś sanki, narty, te sprawy?
Sanki, na nartach nie umiem.
Na sanki?
Jak to Gabi z Kociego Domku mówi? Yet, czyli jeszcze. Po angielsku.
Okej. Przyjechaliśmy, to poszliśmy zjeść pyszny obiad tutaj w restauracji. Nie pamiętam, coś musimy sprawdzić, jak się nazywa. Jakiś dwór. Nie pamiętam jaki. <laughs> Ale jak przyjechaliśmy, to Krzychu próbował, znaczy chciał podpiąć przyczepę pod prąd i zaczęło korki wywalać i się zaczęliśmy zastanawiać, o co chodzi, ale że byliśmy głodni i poszliśmy najpierw zjeść. Tak teraz jak wróciliśmy, dzieciaki uzbrojone już w zimowe buty. Nie, buty. Spodnie. Narciarskie. Oliwce też buty zmieniłam. Bawił się, a Krzychu ogarnia o co kaman z prądem. Czy to u nas, czy u nich. Pójdźmy zobaczyć, gdzie on jest i co on nam robi.
O, podpięta. A, Krzychu wymienił kabel na inny egzemplarz. Widzę, że jest dłuższy. Z przejściówką i pewnie sprawdza, czy ten działa, bo może to jest wina w kabla. Bo brał ładowarkę i podpinał bezpośrednio pod wejście. Tu mamy takie
A to jest...
w lampkach.
O!
Tu są takie wejścia.
Dobra, tam zbieramy obiad.
I tam mamy nasz słupek.
Tak, mama, pokaż górę! Górę pokaż.
Jaką górę?
Tu.
Góra. A wiecie, że potem trzeba będzie to wszystko wrócić?
Mamy. Jak to?
No, jak my będziemy odjeżdżać, to to musi zniknąć. Nie po to ktoś tu odśnieżał, żeby tutaj potem jakąś górę budować.
To.
Wejdźmy do środka, zobaczymy, czy wszystko gra i buczy.
Co?
Czy wszystko gra i buczy?
Nie, właśnie jest wszystko do...
My lubimy wyjazdy z przygodami. Specjalnie jechaliśmy na kemping, a nie na dziko, żeby mieć prąd, co by nam woda nie zamarzła jak ostatnio, nie? A tu nie działa. Dziwne, bo jak staliśmy u Kuby, to wszystko działało na podpięciu pod prąd. I nie wiadomo o co biega, że prąd nie biega. <laughs> No cóż, popatrzcie, co dziewczyny robią.
Bryły nasze.
Posiliły się. Teraz się zmęczą. To szybciej pójdą spać. Pytanie tylko, czy będzie ciepło. Znaczy ciepło to będzie, ale nie będzie rozprowadzenia ciepła.
A tak, mama, chcę pokazać mój super skok.
No.
A to musimy tam pójść.
Gdzie?
Tatula i tutaj jest.
Ojejku, ile tu kulek.
3, 2, 1, go!
I nie ma. Wpadło w zaspę. A nie jest.
Muszę poprawić kurtkę, bo mi śnieg się nasypuje.
A tu jakie wielkie kule.
Otwarcie.
No cóż.
Uwaga! Kto pomoże mi próbować to sobie przesunąć?
Kieniuś jest na plusie, w związku z tym myślę, że to przymarzło.
Ja! Hej!
Znaczy nie tyle co przymarzło, co się przygniotło pod wpływem ciężaru.
Mamy! Tam! Oto tutaj.
Jest mokre.
Hej!
I ciężkie. <laughs>
O!
Mama! Jakby ktoś mi pomógł.
Kinia, zobacz, Oliwka tak odpchnęła.
Nie, bo ja ją wcześniej wypchnęłam.
A, to weź mniejszą, kochanie, to już jest duża. Na to i możecie budować dużego bałwana.
Nie, to jest scena, mamo.
Scena.
Idziemy na tą...
Patrzcie, co tu jest. Kto nie wie, gdzie jest Polana Sosny, kemping Polana Sosny i jak wygląda, to my tu mamy Dunajec.
Woda.
Po schodach. A to nie jest za ślisko? Poczekaj. I jesteśmy na dole.
Możemy już.
Podejrzewam, że tu latem ludzie wchodzą i moczą nogi.
Możemy. Patrzcie, śnieg się nie roztopuje.
No. I tutaj są spływy Dunajcem, tylko właściwie tam kawałek dalej, jak patrzyłam na mapie, jest pierwsza stacja. Także tędy jeszcze nie pływają, bo tu zaraz mamy... To jest tama? Nie, zapora.
Możemy.
Oliwcie, tylko nie wchodź, proszę.
Ale możemy. Patrz!
Nie, nie możecie wchodzić, możecie rzucać śnieżkiem. A dla osób, które lubią jeździć na nartach, to pokażę wam, jak tu blisko jest stok. Nie jest to chyba zbyt duży. Nie znam się, ale jest pięknie oświetlony. Oliwia poległa. Oliwka chce na ręce. Chcą iść na sanki. Także odkładamy kamerę i idziemy. Patrzcie, patrzcie, co my tu mamy.
Podpatrzyliśmy
Tą swoją zjeżdżalnię. Tu jest.
U kogo?
u Beaty i u Mencelsa.
Mencels on the go. Pozdrawiamy Was. Dziękujemy za inspirację. Będzie ognisko na kempingu. Ha!
Teraz on.
Mamy gigantyczne ognisko. Mama, chodź.
Jestem. Wow!
Wow.
Oj, nie chciałam.
Chyba chciałam jednak.
Nie, chodź. Tylko założę rękawiczki. Okej. A ja mam, aha, to ty.
Witamy w nowym dniu kulinarnie. Zaczynamy od śniadania. Oliwka jadła mleko z płatkami. Kinia je grzanki Kubusia Puchatka, a Dorotka je trójkąty.
Krzysia Puchatka.
Zobaczcie, jak to wygląda.
Krzysia Puchatka, bo tata wymyślił.
Powiem wam, że przygotowanie kuchni, czy przygotowanie tego śniadania w tej wersji wymaga nie lada kombinacji alpejskich, bo tutaj mamy jednak mało miejsca na tym blacie. Tu jeszcze się robią herbatki.
A za oknem to się jakaś śnieżyca zrobiła. Nie wiem, czy będzie widać. Chyba nie widać.
Może przez to drugie okno. A chyba przystało trochę, wiesz?
No szkoda, bo chciałem pokazać właśnie, jak tak śnieżyło.
Przez to okno już spróbować.
Kinia potrzebuje pociapać? No dobra. Oliwka prawie już zjadła?
Dobra.
Dobre. Małe podsumowanie. Dzisiaj nawet dobrze nam się spało, bo mieliśmy 20 stopni. Ustawiliśmy sobie ten piecyk na 2,2. Można tak przyjąć, taką podziałkę, zakładając, że pomiędzy dwójką a trójką są trzy kreski, więc mamy 2 i 2.
No.
2,5.
No i mamy 20 stopni. Wprawdzie u dziewczyn tu było 17, na piętrze minus 1.
Nie, kładliśmy się spać, było 2,1.
A, na 2,1 było.
I po 2 godzinach spadło z 20 na 18 i potem przerzuciłam na 2,2.
Coś chciałem jeszcze powiedzieć. Strasznie nam zaparowały okna po zasłonięciu tych termicznych osłon. Podejrzewam, że jest na to rozwiązanie.
Ja nie zamykałam i miałam mało.
Podejrzewam, że jest jakieś rozwiązanie, że powinniśmy coś rozszczelnić, ale nam było po prostu zimno. Kinia nie zasłaniała, w związku z czym nie ma zaparowanych.
Miałam tam trzy kółka.
Ale z drugiej strony, no, przednia ściana przyczepy też nie jest w żaden sposób zasłonięta, a też się na niej zbierała wilgoć. O, no.
Tam się zawsze zbiera.
Bo mamy
I ja idę jeść śniadanie, bo jest już prawie zimne, natomiast później powiem wam, co się stało z naszym prądem.
wieżę, a
Pewnie i trochę z mojej winy.
tam mamy wieżę.
Także smacznego. Także chciałem wam powiedzieć, dlaczego nam wywalało korki. Ponieważ w trakcie jazdy mieliśmy załączoną przetwornicę. I ja o tym po prostu zapomniałem. I w momencie, kiedy ta przetwornica jest załączona, a podłączam sobie zewnętrzne zasilanie, to po prostu na zewnętrznym przewodzie, w zasadzie na wtyczce zewnętrznej
Ja się nie Tak nie sięgnę.
zasilania pojawia się to napięcie z przetwornicy. Ale mam fryz. Dobra, jakoś coś się uklepie. No i nie trzeba dużo się zastanawiać, co się stało w momencie, kiedy ta wtyczka z zasilaniem spotkała się albo po prostu ze śniegiem, tego nie wiem, albo spotkała się z napięciem z zewnątrz, z zewnętrznym zasilaniem. Efekt był taki, że wywalało korki.
I w momencie, kiedy odłączyłem przetwornicę, dokładnie zasilanie z przetwornicy u nas do elektrobloku, to mogłem podnieść bezpieczniki do góry. I mieliśmy zasilanie z zewnątrz. Najprawdopodobniej uszkodziła się przetwornica. Zobaczymy, czy da się ją naprawić. Wyślemy ją do serwisu z prośbą o naprawę, żeby po prostu sobie działała, bo nawet bez zewnętrznego zasilania, jak ją włączałem, to ona wywalała jakiś błąd i nie chciała wypchnąć napięcia na zewnątrz. Także tyle w temacie. Nie ma co tu pokazywać, bo żeście myślę, że widzieli, a jak nie, to zapraszam Was do filmu o tym, w jaki sposób mamy to popodłączane. Natomiast ja dopóki nie rozwiązałem swojego problemu, to stwierdziłem, że nie będę tego nagrywać, bo no, szkoda po prostu czasu na karcie. A jak już wiem, co się stało i co mam zrobić, żeby było dobrze, no to po prostu wam opowiem. Także po prostu na wyjściu przetwornicy coś się wydarzyło i robiła zwarcie, przez co wywalało bezpiecznik tutaj w przyczepie. No i tyle.